Cześć, ja jestem TabuPL, a to jest moje sentymentalne granie w Gothicu. Tym razem udamy się do obozu na bagnie. Uprzednio jednak pójdę się nauczyć, pójdę wydać te punkty umiejętności, które mam. Zobaczmy, czego mi tam brakuje. 35 punktów siły posiadam, z czego część zapewne jest od pierścienia mocy, dokładnie bonus do siły 5.
To się już więcej nie powtórzy. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
30 punktów siły. Myślę, że na razie tyle siły mi wystarczy. Jeśli nie, dokupię sobie, douczę się. Właściwie faktycznie mogę się jeszcze 5...
Za Gomeza! Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
No tak, mogę lepszy pancerz kupić za 1200 bryłek. Możesz mnie czegoś nauczyć.
Możesz... Tak.
Dobra, pozwolę sobie to ominąć.
Pewnie masz rację.
Siła plus 5, ok. I tyle siły na razie mi wystarczy.
Jesteś... Wróć! Trzymaj się.
Powinienem wszystko móc unieść, każdą broń, którą znajdę, którą kupię. I mogę się już udać w kierunku obozu na bagnie. Czyli tam, gdzie fabularnie, gdzie według zadania zleconego nam przez Gomeza, czy też raczej przez Kruka, udać się powinniśmy. Co ciekawego tam zrobimy? Zobaczycie. Zapewne coś tam knują. Mówiono nam już o tym w nowym obozie, powiedział Lares, że sekciarze knują jakieś tam swoje niecne plany. Szakal już nas nie zaczepi. No i dobrze. I zapewne w celu wykrycia tychże planów teraz udajemy się do obozu na bagnie. Niestety nie ma jeszcze drugiego rozdziału, a szkoda, bo nowe potwory by się pojawiły. Więc i my więcej doświadczenia moglibyśmy zdobyć. Jednak po tych potworów nie ma. Mógłbym w sumie przejść lasem tym przed nami, ale... A w sumie co mi tam? Trochę na skróty przy okazji może kilka stworów zadźgam. Mam nadzieję, że się nie natknę na nic silnego, bo w tym lesie... Wow, zobaczcie jaki bóg. <laughs> Dobra, już się naprawiło. Wow, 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 ścierwojad mi zniknął też.
Au. Dobra, kolejny i jeszcze jeden. Dziękujemy panom. Wow, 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 wow. Przed cieniostworem to ja zwiewam, bo cieniostwór to już jest wyższa szkoła jazdy. Poszedł sobie, mogę zabrać mięsko. No i jeszcze krwiopijca się przyczepił. Nie żeby mi to przeszkadzało w jakikolwiek sposób, ale obawiam się tego cieniostwora, że może tu jeszcze podejść, co zresztą chyba uskutecznia. Dobra. Po tamtego kretoszczura ja już nie będę szedł, boję się po prostu, że mnie tutaj zabiją. A na razie udaje się jakoś bez śmierci grać, więc niech tak może pozostanie nawet do końca. Żyjmy w takiej nadziei. Dobra. Z wilków będę mógł już zabrać skóry i kły. Kły mogłem też wcześniej, ale od poprzedniego odcinka mogę również zabierać z nich skóry. Czego nie było widać, bo nie mieliśmy okazji walczyć za żadnym stworem, który takie dobra oferuje. Ale tym razem powinno się to udać. Chociaż podejrzewam, że w obozie na chociaż nie, zdążymy wykonać chyba jednego questa. Tak mi się zdaje, bo sporo czasu on nie zajmuje. A. Przepraszam, zmęczony jestem. Znaczy, właściwie to nie jestem zmęczony, właściwie to wręcz jestem wyspany aż za bardzo. Ale jakoś tak, nie wiem, <laughs> ziewam, ale to w sumie kiedy ktoś jest za bardzo zmęczony, to też często <laughs> ma takie przejawy. Nie, bo nie za bardzo zmęczony, kiedy ktoś jest właśnie wręcz przeciwnie, za bardzo wyspany, to często ma takie same objawy jak osoba, która jest za bardzo zmęczona. Chociaż oczywiście samo odczucie jest inne, to rzeczy typu ziewanie, jakieś odruchy i tak dalej, i tak dalej, to wszystko często wygląda tak samo. Co jest dosyć ciekawym zjawiskiem swoją drogą. Dzień dobry. Mogę sobie pogadać z Laresem? Mogę chyba.
W tej historii.
Z Lesterem, nie z Laresem.
Cieszę się, że cię widzę. Mam dla ciebie wiadomość.
Tak.
Mam nadzieję, że dobrą.
Nasze bractwo przygotowuje się do wielkiego wydarzenia.
Jakiego wydarzenia? Planujecie ucieczkę?
Guru próbują skontaktować się ze śniącym, ale potrzebują czegoś, co zjednoczy ich duchowe siły.
I co dalej?
Poszukują magicznego artefaktu, kamienia ogniskującego.
Aha.
Czemu miałbym być tym zainteresowany?
Porozmawiaj koniecznie z jaśnie oświeconym Y'Berionem. To twoja wielka szansa, żeby spojrzał na ciebie łaskawym okiem.
Gdzie mogę go znaleźć?
Idź do świątyni. Bardzo rzadko ją opuszcza. Pewnie w tych zimnych ruinach czuje się bliżej śniącego niż gdzie indziej.
No dobra, to już do Y'Beriona sobie dojdziemy sami.
Niech śniący macie w swojej opiece.
Rozdział drugi, Gniazdo pełzaczy, tak. Tytuł rozdziału jak najbardziej adekwatny do treści. Chociaż... Nie, tak, Gniazdo pełzaczy to chyba będzie najdłuższy quest tutaj do wykonania główny. Więc jak najbardziej adekwatne do treści. Talas. Z nim również przyjdzie nam się w przyszłości spotkać. Zapiszę sobie grę. Uleczę się ile mogę i ruszam do Y'Beriona. Mogę w sumie powiedzieć, że nie będziemy z nim walczyć teraz. Leczę się tak czysto profilaktycznie. Y'Berion jest tam na górze. O właśnie.
Stój! Na świątynne wzgórze można wejść tylko za pozwoleniem któregoś z guru.
Sam Y'Berion udzielił mi pozwolenia. Nie, przysyła mnie nowicjusz Lester.
Przysyła mnie nowicjusz Lester. Chciałbym ofiarować moje usługi Y'Berionowi.
Znam Lestera. Można mu zaufać. Możesz przejść.
Jakbym powiedział o tym Y'Berionie, to chyba by mnie nie przepuścili jednak. <laughs> Więc musiałem powołać się na Lestera. <clears throat> A Y'Berion tam wachlowany przez dwie panie siedzi sobie za biureczkiem? Za biureczkiem czy ołtarzem, cokolwiek to jest. Cześć chłopie.
Witaj, mistrzu Y'Berionie.
A, przypominam sobie twoją twarz.
To niemożliwe. Nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy.
Ale myślałem... Ach, czego sobie życzysz?
Słyszałem, że czegoś szukasz.
Zgadza się. Potrzebujemy magicznego kamienia ogniskującego. Miał go dostarczyć jeden z nowicjuszy, niejaki Nyras, ale do tej pory nie wrócił. Mógłbyś dowiedzieć się, co się z nim dzieje.
No cóż, dlaczego ten kamień jest taki ważny? Może dowiedzmy się trochę więcej o zadaniu?
Dlaczego ten kamień jest taki ważny?
Ten magiczny artefakt zogniskuje duchową siłę naszych braci. To jeden z 5 kamieni ogniskujących, które posłużyły magom do utworzenia bariery. Jedna z moich wizji objawiła mi zastosowanie kamienia.
To musiała być niezwykle ciekawa wizja.
Zesłał mi ją sam śniący. Dzięki kamieniowi ogniskującemu będziemy mogli nawiązać z nim kontakt.
Aha. No dobra.
Gdzie powinienem zacząć poszukiwania?
Po wyjściu z obozu skręć w prawo i wejdź na strome zbocze. Idź przez las, dopóki nie dojdziesz nad brzeg morza. Tam znajdziesz kamień ogniskujący.
Okej.
Przyniosę ci ten kamień ogniskujący.
Weź tę mapę. Zaznaczono na niej położenie kamienia.
Okej.
Ciekawe swoją drogą. Ja wiem, gdzie pójść, ale może mapę zaprezentuję, jak ona wygląda. O właśnie. Znajdujemy się teraz tam, gdzie jest ta biała strzałka na mapie <laughs> naprzeciwko czerwonej strzałki, jednak nie mamy jak tam dojść w linii prostej, więc będziemy musieli wyjść z obozu i obkręcić tam wokół tego urwiska. Dobra. Te komnaty Y'Beriona później okradniemy. <laughs> Teraz nie ma takiej potrzeby. I udamy się na poszukiwanie kamienia ogniskującego. Po wykonaniu tego questa najlepiej będzie troszeczkę poekspić, żeby kolejne questy były łatwiejsze.
Mam już dość tej paplaniny. Czekaj, lepiej Można więcej tej
Czy też po prostu, żeby nie były zbyt trudne. Także to pewnie wykonamy w kolejnym odcinku.
Nie chciał. Kiedyś takie sprawy...
Zaopatrzę się też wtedy w porządną zbroję, porządną broń. Wszystko, co potrzebne, aby jak najłatwiej wykonywać kolejne zadania. Jak tam z doświadczeniem stoję? A, dostałem poziom przecież w lesie, tak? Tak, chyba w lesie dostałem poziom, także nie jest źle. 10. poziom przed końcem drugiego rozdziału chciałbym rozwinąć. Nie, nawet nie przed końcem.
Lepiej się do
A może i przed końcem drugiego, albo w trakcie drugiego, jakoś tak wypadałoby mieć 10. poziom, ale powinniśmy go zdobyć podczas tego zadania z pełzaczami, o którym traktuje tytuł rozdziału. Czym są pełzacze? Dowiecie się potem. Na razie może pozostawię tą dozę tajemnicy, dozę niespodzianki. Gdzie one są, co one robią i tak dalej, i tak dalej. Mogę jedynie powiedzieć, że są to potwory. <laughs> Trochę silniejsze może od kretoszczurów, ale nie są one jakoś wybitnie trudne, jednak w większej ilości potrafią sprawić niemały kłopot. Ale zwłaszcza, że spotkać można też niekiedy silniejsze odmiany. Choć nie, w tym rozdziale chyba, a przynajmniej tam, gdzie się udamy, chyba tych silniejszych odmian nie ma. No, w każdym razie tutaj wszystko pozbieram, w międzyczasie oczywiście. Swoją drogą nie mogę się już doczekać Gothica dwójki, bo jednak moim zdaniem jest to najciekawsza część. No i zdecydowanie moja ulubiona, choć oczywiście Gothic 1 również jest fantastyczny, to jednak wolę część drugą. Zwłaszcza, że Nocy Kruka nigdy mi się jakoś, nie że nie udało, ale po prostu nie za bardzo mi się chciało przechodzić Noc Kruka. A tutaj zrobię let's play oczywiście z dodatkiem, bo Gothic 2 sam w sobie jest świetną grą, jednak z dodatkiem jest także troszeczkę ciekawszy, można spotkać więcej osób z kolonii też. I generalnie Noc Kruka jest bardzo fajna, tylko że ja jakoś no naprawdę nigdy jej nie przeszedłem.
Grałem, bo grałem, ale nie wiem, nudziła mi się w trakcie może jakoś, nie wiem. A w każdym razie nigdy Nocy Kruka nie przeszedłem. Zwykłego Gothica 2 jak najbardziej. Nocy Kruka nie. Także to będzie ciekawe, bo przynajmniej część gry będzie na ślepo. Wreszcie będę się mógł wykazać swoją znajomością tego terenu, tego wszystkiego, co tam się dzieje, questami pobocznymi i tak dalej. Natomiast w części gry, powiedzmy 1/5, 1/4 może, nie będę do końca wiedział, co się dzieje, także będzie to troszeczkę na ślepo. Aczkolwiek oczywiście nie do końca. O, jaszczury. Jak miło. Oj. Oj, chłopie, chłopie. Za mocno mnie coś atakujesz. Ale to nie jest to samo, co wtedy przynajmniej. Wtedy bodajże nie mieliśmy jeszcze tej zbroi. A może i mieliśmy? Nie. Tak, tak, chyba mieliśmy. Pamiętam, jak mówiłem, że o, zbroję mamy cudownie. Powinno się nam udać walka z jaszczurami. No i po raz drugi się udała. Wtedy jednak było ich mniej, ale były, <laughs> co ciekawe, bardziej skuteczne w walce ze mną. Więcej dostałem obrażeń od nich. Tutaj, o, uleczę się oczywiście jak tylko mogę. Potrawka z chrząszcza od Snafa. Możemy codziennie brać swoją porcję. Zapomniałem o tym. Na pewno po powrocie do starego obozu z tego skorzystam. Zapisz grę. I ruszamy na poszukiwanie. <laughs> Ruszamy po kamień ogniskujący, który znajduje się gdzieś tam za tym klifem, jak wskazywała mapa. I jak mówił Y'Berion, jest to jeden z 5 magicznych kamieni ogniskujących, których magowie użyli podczas tworzenia bariery. Także zapewne jest to niezwykle potężna magia. Ale oczywiście nasz bezimienny bohater wie, jak się z tym obchodzić. <laughs> Swoją drogą naszła mnie taka myśl, jak to jest możliwe, że no kurczę, wielka kolonia karna, zsyłają tu wszystkich więźniów i tak dalej, i tak dalej, w ogóle robią barierę, a <laughs> jest tu, nie wiem, ze 100 osób <laughs> wrzuconych. Także to jest dosyć interesujące dla 100 osób. Ale zapewne całe królestwo ma znacznie większą populację. Generalnie świat w Gothicu, Gothicu 1, Gothicu 2, Gothicu 3 nawet, <laughs> Gothicu 4 również, jest dosyć słabo zaludniony. To znaczy, no nie widać takiego, nie wiem, ogromu tego świata. Fabuła jest fajna, gra jest fajna, ale no świat jest taki, nie wiem, pusty, można by powiedzieć. No w trójce mamy styczność, w Gothicu trójce mamy styczność z całym królestwem.
Z całym królestwem i no nie ma tam aż tak wielu postaci, jakby można było chcieć. To można porównać do Skyrima, w którym ten świat jest pełny, jakby dużo jest tych postaci. No owszem, no nie jest ich aż tyle, ile by się chciało od dużego królestwa, od pokroju właśnie Skyrim, ale jest ich więcej znacznie niż w takim Gothicu. I to jest dosyć interesujące, że takie coś wpływa też na jakość, nawet nie na jakość, na klimat gry bardziej można by powiedzieć. Gothic ma dosyć specyficzny też klimat, ale naprawdę dobrze się można w niego wczuć podczas grania, co jest bardzo, bardzo fajną sprawą. Także no ja uwielbiam w ogóle gry z fajnym klimatem. Skyrim też ma świetny klimat. Robiłem let's playa ze Skyrim, możecie znaleźć go w archiwum. A tam kilka odcinków wrzuciłem, wtedy jeszcze bez HD robiłem filmiki. Wrzuciłem kilka odcinków i po prostu nie spodobał mi się Skyrim. Znaczy sam Skyrim jest grą bez wątpienia fenomenalną. Nie spodobało mi się nagrywanie ze Skyrima. Więc przestałem, ale jak wspominałem, może kiedyś do niego wrócę. Gdzieś tam o tym mówiłem chyba i może wrócę, bo Skyrim jest fajną grą z fajnym klimatem i teraz po nabraniu troszeczkę doświadczenia w nagrywaniu, <laughs> troszeczkę, bo nie jest to jakieś super doświadczenie, uważam, że może kiedyś do Skyrima faktycznie wrócę, bo gra jest fantastyczna. Tymczasem... Kamień powinien być chyba tutaj.
Idź precz! Nie masz tu czego szukać!
A tutaj jest Nyras wysłany po kamień.
Szukam kamienia ogniskującego.
Obawiam się, że trochę się spóźniłeś. Ja go znalazłem wcześniej. I zamierzam go sobie zatrzymać. <clears throat> Śniący przemówił do mnie ostatniej nocy i uczynił mnie swym arcykapłanem. Teraz jestem jedynym prawdziwym sługą śniącego. Żadnej straży, żadnych guru. Tylko ja!
No trochę koleś ześwirował.
Giń!
Wow, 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 panie Nyras. Ja w ogóle go nie widzę, to dlatego go tak oberwałem ostro. Od niego. Ale to naprawdę tylko dlatego tak naprawdę, <laughs> że go nie widziałem. Stalowy język, ta broń jest lepsza od naszej, tak? Tak. Ale najpierw go dobiję, żeby broń Boże nie wstał. Jest to moje trzecie zabójstwo w tej serii. Okej. Uleczę się jakoś fajnie i ruszymy z powrotem, aby kamień ogniskujący oddać Iberionowi. Iberionowi, tak, zioło uzdrawiające. Skorzystam i ruszamy w drogę powrotną. Tym razem już bez żadnej walki w międzyczasie.
A ja nie mam nic w zasadzie ciekawego do powiedzenia. Więc <laughs> wyszłaby taka milcząca droga. Generalnie może jakiś temat mi się nasunie. A wiem, o tym mówiłem w wywiadzie z Minecraft Polska z Patrykiem. Wspominałem o tym, bo tak a propos, akurat Patryk coś o tym powiedział, no to mi się tak nasunęło, ale to był wywiad, to nie był wywiad dla mojego kanału, więc jakbym, tylko dla strony, więc jakby mogę wspomnieć o tym jeszcze raz. Dosyć ciekawa sytuacja mi się ostatnio <laughs> przydarzyła, bowiem pod wywiadem z Madzią pewna osoba, która także taki wywiad przeprowadzała z Madzią, w troszeczkę innej formie, ale to nie ma znaczenia. W każdym razie wywiad, <laughs> napisała pod moim wywiadem komentarz o treści następującej. Tu macie lepszy wywiad i link. No <laughs> proszę was. Ja <laughs> obejrzałem niegdyś kilka filmów tej osoby, między innymi ten wywiad właśnie w ramach też przygotowania do swojego materiału. I powiem wam, no kurczę, no wydaje się facet dorosły, porządny, <laughs> a tak z takim czymś wychodzi, no proszę was, to po prostu idiotyzm jest, no. <laughs> Ja za przeproszeniem oczywiście od razu zbanowałem tego delikwenta, ale <laughs> no po prostu jak można z takim czymś wyskakiwać? Istnieje się na YouTube już od jakiegoś czasu, ma się jakieś tam swoje filmy i tak dalej, i tak dalej. Wie się, jak to wszystko działa i pisze się komentarz, no takie coś to jest po prostu, nie wiem, <laughs> brak, nawet nie wiem, czego to może być brak. Jak na to wpadnę, to na pewno powiem, czego to może być brak. <laughs> Ale w międzyczasie udam się do Iberiona jeszcze.
Tylko zachowaj.
Znaczy nie, nawet nie w międzyczasie. W międzyczasie to ja sobie gadałem. <laughs> To w międzyczasie, pomiędzy gadaniem udam się do Iberiona, nie? Nie, to do Iberiona udam się tak generalnie. A gadać to ja gadam w międzyczasie cały czas, przynajmniej się staram, żeby to nie było takie nudne. Jakieś... Czasem trafiam na jakieś kanały początkujących youtuberów. Udaje mi się to oglądać, bo interesuje mnie, co oni tam wyczyniają i często właśnie się tak kończy, że oni prawie nie komentują, że ich filmy są takie puste w środku. Zacznę od tego.
Nyras postradał zmysły. Twierdził, że śniący objawił się mu w wizji i wybrał go na swojego jedynego sługę. Potem rzucił się na mnie i próbował mnie zabić.
Potęga śniącego jest tak ogromna, że może przywieść nieprzygotowane dusze do szaleństwa. Tylko my, guru, po długich latach medytacji posiadamy wystarczającą siłę duchową, by móc sprostać wyzwaniu, jakim jest wysłuchanie głosu śniącego.
I znalazłem kamień.
Znalazłem kamień.
Świetnie. Oddałeś nam ogromną przysługę. Teraz zanieś kamień Cor Kalomowi. On będzie wiedział, co z nim zrobić.
O, jeszcze to.
Chyba należy mi się jakaś nagroda.
Jako że nie należysz do bractwa, postanowiłem cię wynagrodzić. Przyjmij ten amulet jako wyraz mojej wdzięczności.
Dobra. Zobaczmy jeszcze, cóż to za amulet. Dostaliśmy amulet płomieni. Ochrona przed ogniem. Niezbyt przydatna na razie. Myślę, że ten amulet będę mógł sprzedać, bo w przyszłości pewnie znajdziemy jakieś lepsze do ochrony przed ogniem. A na razie ta ochrona nie jest nam potrzebna. No i co? I to by było na tyle. Teraz z tego pięknego, malowniczego miejsca zakończę odcinek. Fajniej by było z tego klifu, bo tam ładny widok nawet był, ale niech już zostanie tak. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do kolejnych sentymentalnych odcinków z Gothica, do innych moich filmów. Na razie, trzymajcie się.